Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam Państwa serdecznie na praktycznym wprowadzeniu do platformy DIF Broker. Do konta w DIF Broker można się logować na kilka sposobów: w przeglądarce na telefonie, w aplikacji na telefonie, w przeglądarce internetowej lub w profesjonalnym programie, który możemy pobrać na komputer. Chciałem przedstawić dzisiaj najbardziej popularną, naj, najłatwiejszą wersję, czyli po prostu logowanie się w przeglądarce internetowej. Można tego dokonać z linku, który znajduje się na naszej stronie. W prawym górnym rogu mamy ikonkę login i tutaj właśnie się logujemy. Można się logować za pomocą tego linku zarówno do konta prawdziwego, do naszego konta inwestycyjnego, wtedy klikamy tutaj na live, lub jeszcze jeśli nie mamy konta prawdziwego, to klikamy na demo i logujemy się do konta testowego. Czyli logujemy się tym razem do konta testowego na nasze demo i otwiera nam się platforma. Platforma inwestycyjna jest intuicyjna, daje natomiast dostęp do wszystkich instrumentów z wszystkich giełd świata, także naprawdę jest z czego wybierać i za chwilkę pokażę sposoby, co zrobić, żeby się nie pogubić w tym wszystkim. Tutaj najważniejsze rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, jest naprawdę niewiele. W lewym górnym rogu mamy listę instrumentów i tutaj możemy dodawać sobie tickery, instrumenty, które nas interesują. W bardzo prosty sposób, czyli wpisujemy tutaj na przykład nazwę spółki, pojawia się rezultat, klikamy i dany instrument jest dodawany do naszej listy, czyli tutaj nie ma komplikacji żadnej. Kolejną bardzo ważną rzeczą, która zawsze będzie nas interesować, to to, co jest na dole. Na dole mamy zakładkę pozycje, to właśnie w pozycjach będą nasze prawdziwe inwestycje, czyli to, na co mamy już faktyczną ekspozycję i czerpiemy z tego zyski, straty. Kolejną zakładką, którą możemy tutaj zawsze przełączać, to są zlecenia. Tutaj czekają zlecenia na swoją realizację, czy to zlecenie, które czeka na realizację, aby rozpocząć inwestycję, czy też zlecenie powiązane ze zleceniem głównym typu stop loss i take profit. Tego typu zlecenia najczęściej są używane w instrumentach pochodnych, czyli prze, prze, przełączamy tutaj sobie z pozycji na zlecenia. Kolejnym y, miejscem, gdzie zawsze gdzieś tam będziemy się znajdować, to jest wyszukiwarka instrumentów. Tutaj mamy taką w prawym górnym rogu szukaj instrument i to tutaj możemy wyszukiwać instrument. Czy, czy też wpisując słowo hasło typu złoto, po angielsku zawsze gold, czy wpisując nazwę spółki, czy jeśli już znamy po prostu ticker, skrót danego instrumentu, a tutaj możemy zawężać nasze wyszukiwania do poszczególnych kategorii, czyli mamy, mamy wszystko, mamy fundusze, E T F-y, obligacje, opcje, kontrakty terminowe, akcje, kontrakty C F D na szereg instrumentów, C F D na indeksy, C F D na pojedyncze akcje, także jest naprawdę z czego wybierać i w miarę uzyskiwania wiedzy, doświadczenia będą Państwo mogli poszerzać sobie gamę produktów. Natomiast na początek oczywiście najlepiej skupić się na instrumentach, które są, prezentują najmniejsze ryzyko, czyli akcje i fundusze. Zacznijmy od wyszukiwania i zobaczmy, jeśli mamy wszystkie instrumenty otwarte, jak wiele możliwości nam się pojawi, jak wiele wyników. Czyli wyszukiwać po słowie kluczowym, zawsze to słowo kluczowe musi być wpisane w języku angielskim. Czyli jeśli wpiszę słowo kluczowe gold, to pokaże mi się tysiące wyników, dlatego iż istnieje bardzo dużo instrumentów. Czyli jako pierwsze widzimy parę walutową Forex, złoto do dolara, później kontrakt terminowy, mamy też kontrakt C F D, poszczególne akcje i E T F-y później, można się w tym pogubić. Można jasne, że można zawężać kategorią, czyli mamy wszystkie instrumenty otwarte, wpisaliśmy gold, możemy to zawęzić na przykład tylko do E T F-ów i wtedy nam się pokazują tylko E T F-y na złoto, ale żeby sobie jeszcze ułatwić życie i żeby po prostu nam się nie pojawiły wyniki w C F D, żebyśmy przez przypadek nie zawarli transakcji w instrument, który nie planowaliśmy, można wyłączyć instrumenty, które nam się pojawiają. Żeby to zrobić, w prawym górnym rogu klikamy na tutaj takie trzy poziome kreseczki, jest to menu, ustawienia i tutaj wybieramy produkty inwestycyjne. Jak widzimy, są zaznaczone wszystkie instrumenty, możemy zawęzić, iż będziemy mieli dostęp tylko do niektórych. Zostawię dla potrzeb tej prezentacji dostęp jedynie dla akcji, funduszy i E T F-ów. Zastosuj, potwierdzam i jest już dokonana zmiana. Dobrze, czyli przejdźmy do zawierania transakcji, żeby zobaczyć to w praktyce, jak przebiega zawieranie transakcji na platformie D I F Broker. Wpiszę nazwę spółki Amazon. Pojawia nam się wynik Amazon, akcja na giełdzie amerykańskiej i jest to jeden wynik, sprawa prosta, wybieram. Prawy przycisk myszy, nowa transakcja. Jakie informacje tutaj od razu się rzucają w oczy? Iż rynek, natomiast to nie przeszkodzi nam w złożeniu zlecenia. Moglibyśmy nawet złożyć zlecenie po cenie rynkowej, rynek, i wtedy, jeśli giełda amerykańska by się otworzyła, natychmiast nasze zlecenie by się zrealizowało. Tylko przede wszystkim nie polecam składania zleceń po cenie rynkowej, gdy giełda jest zamknięta, dlatego iż na przykład jeśli dana spółka otworzy się z luką wzrostową piętnaście procent, my kupimy tę akcję i niekoniecznie będziemy szczęśliwi z tego faktu, czyli lepiej działać ostrożniej i składać zlecenia po cenie rynkowej tylko i wyłącznie, gdy dana giełda jest otwarta. Jeśli jest zamknięta, bezpieczniej będzie składać zlecenie z naszą ceną.
Aby złożyć zlecenie z naszą ceną, to wybieramy zlecenie typu limit. Czyli składamy limit, kupno i wybieramy jakąś naszą cenę. Ostatnia cena transakcyjna była osiemdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt dwa. Możemy, tak jak tutaj platforma sugeruje, złożyć zlecenie lekko wyższe, po prostu osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt i już będziemy mieli jakieś zabezpieczenie. Po prostu nie godzimy się po wyższej cenie kupić i to jest nasze zabezpieczenie. Co dalej widzimy? Widzimy koszty, czyli koszt takiej transakcji będzie wynosić dziewięć dolarów, to jest nasza prowizja minimalna. Ostatnio mieliśmy obniżenie prowizji, czyli teraz klienci, którzy wpłacą pierwszy depozyt dziesięć tysięcy i wyżej, mają właśnie prowizję minimalną dziewięć dolarów. Jeśli ten depozyt będzie wynosił sto tysięcy, to ta prowizja minimalna spada do sześciu dolarów. Jeśli depozyt będzie wynosił pięćset tysięcy, to ta prowizja minimalna spada aż do trzech dolarów. Czyli od dziesięciu tysięcy, gdy jest nasz depozyt cały na koncie dziesięć tysięcy i wyżej, to każda prowizja minimalna dla giełdach amerykańskich jest właśnie dziewięć dolarów. Czyli widzimy naszą prowizję, widzimy wartość nominalną zlecenia, mamy zlecenie z limitem, rynek jest zamknięty, wszystko wiemy, składamy zlecenie. Mamy potwierdzenie złożonego zlecenia i takie zlecenie, jako już czeka jeszcze na realizację, znajduje się w zakładce zlecenia. Zawsze możemy modyfikować takie zlecenie, czyli możemy zmienić je na zlecenie po cenie giełdowej, jeśli byśmy tak chcieli. Możemy modyfikować, zmienić poziom cenowy lub po prostu anulować. Ważne, żebyśmy zawsze widzieli, co znajduje się w tej zakładce, żeby coś nas nie zaskoczyło, także warto czasem zaglądnąć do zakładki zlecenia, jakie tam zlecenia tak naprawdę czekają. Jako iż giełda amerykańska jest jeszcze zamknięta, przejdźmy zatem na giełdę europejską, aby zawrzeć transakcję na giełdzie europejskiej. Piszemy firmę Vestas i mamy wynik. Jest to duńska firma i widzimy po prawej stronie taką liczbę jeden i tutaj ikonkę, iż możemy na nią kliknąć, z informacją, iż możemy na nią kliknąć. Jest to informacja, iż dana spółka, dany instrument jest notowany na większej liczby giełd. Jeśli klikniemy, to zobaczymy, jakie to są giełdy. Czyli możemy kupić akcje na giełdzie amerykańskiej pod postacią A D R-u lub czyste akcje w duńskiej walucie na giełdzie w Danii. Czyli wybieramy tą opcję pierwszą, giełda w Danii, nowa transakcja. Widzimy w tym momencie, że rynek jest otwarty, tak? Giełda jest otwarta. Widzimy równocześnie, tutaj mamy taki zegarek, iż jest, notowania są z piętnastominutowym opóźnieniem.
Generalnie notowania są z piętnastominutowym opóźnieniem, tak, dla wszystkich akcji i wszystkich funduszy E T F. Natomiast to nie przeszkadza nam w złożeniu zlecenia. Zawsze możemy złożyć zlecenie po cenie rynkowej i realizacja zostanie po cenie, która na, na aktualnie jest notowana. Nie którą my widzimy na platformie, tylko aktualnie, która jest prawdziwa. Zawsze możemy, jeśli chcemy, wystąpić o subskrypcję cen w czasie rzeczywistym dla danych giełd. Czynimy to także w ustawieniach, wybieramy abonamenty i subskrybujemy notowania live dla danej giełdy. Dla przykładu giełda amerykańska jest to cena jeden dolar dla miesiąc, czyli z reguły są to bardzo niewielkie koszty, natomiast trzeba tego, tej subskrypcji po prostu dokonać. Czyli mamy giełdę otwartą, zlecenie po cenie rynkowej, kupno pięćdziesiąt, niech będzie, widzimy prowizję, widzimy wartość nominalną transakcji, składamy zlecenie. Takie zlecenie zostanie natychmiast zrealizowane i tak się stało i otrzymujemy potwierdzenie zrealizowanej transakcji i widzimy naszą już inwestycję w zakładce pozycje, czyli widzimy Vestas, otwarcie, pozycja długa pięćdziesiąt sztuk. I zawsze możemy zamknąć, możemy dodać zlecenia stop loss, take profit. Na potrzeby tej prezentacji nie będę przechodzić do tego, znajdą Państwo takie informacje w naszych prezentacjach na temat kontraktów C F D, bo tam z reguły stosuje się tego typu zlecenia. Ok, teraz załóżmy, iż chciałabym zamknąć tę inwestycję. Jeśli chciałem zamknąć, to nic prostszego, klikam po prostu tutaj na zamknij i mogłabym zamknąć całą inwestycję, tak, nic prostszego. Ale mogłabym zamknąć całość. Nie ma tu możliwości edycji ilości, tak? Możemy edytować cenę, po jakiej chcemy złożyć zlecenie, natomiast ilości nie możemy edytować. Żeby to zrobić, musimy niejako złożyć zupełnie nowe zlecenie w odwrotną stronę, na, czyli sprzedaż, mając na myśli odwrotną stronę, i wybieramy wtedy ilość taką, jaką chcemy zamknąć. Czyli zróbmy tak, klikam sobie na Vestas, żeby mieć szybko okienko transakcyjne tych akcji, transakcja i tym razem nie kupuję, tylko sprzedaję. No, załóżmy, iż chcesz sprzedać dwadzieścia pięć, czyli połowę, tak? Po cenie rynkowej sprzedaż dwadzieścia pięć. Składam takie zlecenie i widzimy, iż mamy transakcję dokonaną. Mam tutaj informację, iż pozycja jest długa, czyli kupno, lecz nie pięćdziesiąt, tylko jedynie dwadzieścia pięć. I tutaj ważna uwaga, dlatego iż przysparza to wiele wątpliwości wśród inwestorów. Jeśli klikniemy tutaj na plusik, to widzimy historię tego, co się wydarzyło. Czyli widzimy długa pięćdziesiąt, krótka dwadzieścia pięć i tu się pojawia obawy inwestorów, czy przypadkiem nie mają otwartej teraz krótkiej pozycji, tak? To tylko się widzi techniczny techniczną sytuację tego, co się wydarzyło, to jest tylko i wyłącznie zapis. Na drugi dzień te zapisy znikną i zostanie dla nas tylko pierwsza informacja, co się znajduje w pierwszej linii, czyli podsumowanie, czyli de facto co jest, jaką naprawdę mamy ekspozycję, a mamy długą pozycję na dwadzieścia pięć, bo dwadzieścia pięć przed chwilką zamknęliśmy. Także to jest na tyle proste, tak? Co dalej? Co dalej mogą nam tutaj być, jakie niespodzianki? Jeszcze inna informacja, którą tutaj warto nadmienić. Konto jest w dolarach, natomiast akcje Vestas są w duńskiej koronie, a natomiast my bez problemu ją kupiliśmy, sprzedaliśmy, nic nie musieliśmy robić. Tak działa platforma, czyli automatycznie, gdy chcemy kupić akcję w innej walucie, to platforma sprzedaje nam nasze dolary po bieżącym kursie, jaki jest na Forex, plus prowizja pół procenta i kupuje duńskie korony, tak? I później i vice versa, czyli wszystko tutaj dzieje się automatycznie. Ok, jedziemy dalej. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy, które przysparza problemów czasami, to są fundusze Sprota. Fundusze Sprota są zaklasyfikowane na naszej platformie nie jako E T F-y, tylko jako fundusze. Jeśli inwestorzy nie mają zaznaczonych tej kategorii instrumentów, fundusze, to te wyniki się nie pojawiają, czyli warto tutaj odwiedzić ustawienia, czy na pewno fundusze są odhaczone. Jeśli są, to fundusze Sprota na pewno się pojawią. I tutaj znowu powtórka. Jeśli jest jakaś liczba po prawej stronie tutaj w okienku, to warto na nie kliknąć, dlatego aby zobaczyć, na jakich giełdach są notowane dane akcje czy instrument. Tutaj widzimy, iż na giełdzie amerykańskiej i na giełdzie w Kanadzie. Jeśli chcemy odpowiednio na giełdzie amerykańskiej, to musimy wybrać giełdę amerykańską, żeby nie popełnić błędu i nie kupować niepotrzebnie w do-, kanadyjskim dolarze, jeśli nasze konto jest w dolarze. Jeśli oczywiście my byśmy chcieli mieć dodatkową ekspozycję w kanadyjskim dolarze, to możemy tak zrobić, ale musimy to zrobić świadomie, a nie przez przypadek, czyli zawsze trzeba tutaj klikać na tą, na to instrument, lepiej coś zrobić powoli, ale nie być narażonym na jakieś niespodzianki, czyli to jest P S L V. Kolejny instrument, przykład Cameco, także mamy tutaj instrument, który jest notowany na kilku giełdach, czyli też trzeba odwiedzać takie sprawy. Co dalej? Co jest ważne, abyś Państwo wiedzieli o firmie DIF Broker. Można u nas otworzyć konto inwestycyjne jedynie od depozytu minimalnego, zaczynając od dwóch tysięcy, czyli to jest minimalny depozyt początkujący, początkowy.
Mamy formularz otwarcia konta, wbudowany formularz W osiem, czyli automatycznie polscy rezydenci otrzymują obniżony podatek od amerykańskich dywidend, czyli nie wynosi on trzydzieści procent, tylko piętnaście procent. Jeśli jesteśmy już przy podatkach, dostarczamy roczne rozliczenie zysków i strat z przeliczeniem na polskie złotówki, tak jak to jest wymagane przez prawo po kursie roboczym z poprzedniego dnia księgowania, czyli wszystko jest tak jak należy, dodatkowo z ułatwieniem, co gdzie wpisać w picie. Także jest to bardzo podręczne i pomocne. DIF Broker oferuje inwestycje na, na całym świecie, we wszystkie instrumenty, czyli na, na, na jednym koncie uzyskujemy naprawdę dostęp do wszystkiego. I tak jak mówiłam, w miarę uzyskiwania wiedzy możemy rozszerzać nasz portfel, natomiast można zacząć bezpiecznie od instrumentów bez dźwigni, w akcje, w fundusze E T F proste i gdzieś tam powoli zdobywać wiedzę. Z mojej strony to wszystko. Równocześnie DIF Broker posiada polską usługę klienta, czyli jeśli pokażą się jakiekolwiek wątpliwości, jakiekolwiek pytania, zapraszamy do kontaktu. Z przyjemnością odpowiem ja czy mój zespół na wszelkie Państwa pytania. Zapraszam do DIF Broker. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Pozdrawiam.